So shine your light, push the enemy back. When you're under attack, it will protect you. Kill the night, all we need is a spark. We can bury the dark, ignite. Come on and shine your light. We are the warriors, we are the warriors, we are the warriors. Come on and shine your light. We are the warriors, we are the warriors. Come on and shine your light.
Siemanko, z tej strony Maniox, a to jest pierwszy odcinek Zagrajmy w Drakesang Online. Za długo w tą gierkę nie grałem, mam 15 chyba poziom, gdzie to się sprawdzało? Tutaj jest 15 poziom. To jest jakaś ocena siły bojowej, coś takiego. 3400 i na razie parę pierdółek, parę questów wykonanych. Czy ja mam coś tu? Fajne mi dropły rzeczy, jak na przykład ten topór nadzwyczajny. Nie wiem, czy to jest coś jakby legenda w tej grze, ale dobra, pierścień z pieczęcią i jakiś hełm, wyjątkowy przedmiot, hełm pretoriański. Wypadł mi z jakiegoś bosika mini i fajnie jest. To chyba jakiś legendarny. Ja coś czuję to, że to jest legendarny. Co my mamy teraz zrobić? Zbierz tkaniny od tych kuźwa babek. Od tych trucicielek. Tam nawet leciał na początku doświadczenie leciało. Teraz już wiadomo, podniosłem poziom, to jest troszkę gorzej. Troszkę gorzej to wszystko działa tam. Co tu mamy jeszcze? Jakieś coś lepszego. Niby wartość zbroi, tak. Ale wszystkich od... Mam jeszcze trzeci premium, ale trzymam chyba na czarną godzinę. <laughs> Co my tu mamy? Jakiś nic do życia. Jakieś bariery, hełmik, ale słaby. Nie mam nic lepszego. W ekwipuneczku nic niestety lepszego. To lecimy zbierać te tkaniny, które wypadają żenująco naprawdę. Bije się człowiek z nimi, bije, bije, zabija ich z 30, 40, 50 i nie wypadają. Co jest właśnie? Byk, byk. Chyba wczoraj miałem jakiegoś glitcha. Tu pierwsza zabita już.
Nie wiem, wezmę odłamek, a tych białych nie zbieram, bo to jest zwykłe przedmioty, lipa. Lipa po całości. Się to nie opłaca zbierać. Nie wiem, do czego jeszcze wiele rzeczy tutaj jest potrzebnych. Jest jakiś tutaj crafting, w ogóle jakieś miałem questa, żeby jakieś buty stworzyć dla jakiegoś gościa. Nie wiem, czy będę mógł coś takiego dla siebie stworzyć. Ale na pewno później to zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Cyk, leżą. O, jest trochę ich duży trucicielek. Cyk, leżą. Ale nic nie wypada właśnie. Na początku jedno wypadło, tylko te tkaninka i to wszystko. 2 dni później. Może się uda, może. Ach. O, te dobrze dają expa, te dobrze naprawdę dają expa. Teraz w zasadzie jak mam ten hełmik i te bariery na sobie, tak to nic mi się nie stanie, nie? Nic mi robią kompletnie. Jestem tutaj niezniszczalny na tej mapce. Chyba... Nie wiem, jakby jeszcze nie dałem się bić temu bosikowi, czy to mini bosik jest, czy cholera go wie co to jest, czy jakiś specjalny przeciwnik, nie wiem jak on bije. Nie, nie bierz śmieci, bierz tkaniny. Dobra, lecimy. Tak, tak, pokazuj, pokazuj. Jest i boss. To chyba boss to jest, albo jakiś wyjątkowy przeciwnik jak w Diablo. Ja nie wiem, nie wiem, nie wiem jeszcze dużo o tej grze. Nie wiem jak go nazwać. Bo w zasadzie już niczym go nie nazwę, bo go tu już nie ma. Przypadkowo go ściąłem, a miałem go zostawić. Dobra. Spoko. Dobra, jakieś pierdoły tutaj będę zbierał. Jedziemy, jedziemy z questikiem, nie? No czekajcie, właśnie, bo wczoraj jeszcze przypadkowo coś klikłem, gdzieś wlazłem, poszperałem tutaj w tej grze i udało mi się wejść w jakieś zadania jakby specjalne. Klikłem wczoraj sobie, żeby zabić 300 przeciwników czy 350 i dostałem sporo expa za to. I wyjątkowy przedmiot. To ten taki różowy, tylko że ten różowy mi dropnął z bossa, ale dobra. To dostałem z tej misji pierścień. Z tego questika. Ach, myślałem już. No i zostawcie, zostawcie, nie męczcie się, naprawdę wyrzucimy to, weźmiemy to i zobaczymy jak to działa. A, spadaj. Mało mi robisz, weźcie to. Słabsze. O, sru. O, nie dadzą mi nawet zobaczyć, wejść w tego questa. No, nie wiem jak nawet. <laughs> Czekajcie, czekajcie, na spokojnie gdzieś tu. O, zadania i zadania dnia? Jest. Jest. Ja wczoraj było tutaj 300, dzisiaj się dostanie, co to jest? Nie wiem. O! O, wykonaj misję 6. O kurde, 6 misji.
Dobra, co sobie to zrobię tam kiedyś. Bo wątpię, żebym dzisiaj to zrobił. Te 6 misyjek. Chyba że już poza nagraniem, to najwyżej jak to zrobię, to pochwalę się itemem. Pochwalę się itemem, jaki mi da ta misja. Jeszcze nawet nie wiem, co może wypadać dokładnie, czy jakieś broń, czy to wszystko po prostu leci, czy to jakieś tylko te takie słabsze, bo to wiadomo, łatwa misja. Zrób 6 misji, to zrobisz tą misję i tyle. Tyle w temacie. Jest skrzynia. Jejciu, jeszcze jedna, please. Please, naprawdę jest. A to nie, no po 27 biją te jeden strzał, to przecież mam taką kosę teraz siekierę, że to szok. Jest dobrze, jest dobrze, naprawdę. Jak na początku jeszcze żadnym MMO online, żadnych takich gierkach na początku nigdy mi nie wydropił tak cenny przedmiot jak ten. Bynajmniej ja go uważam za cenny, bo jest taki fajny kolor. I pisze tam wyjątkowy, coś tam pisze, jak to tam pisze? A nadzwyczajny to jest jeszcze więcej niż zwyczajny. Cyk, cyk. No dropnij żeż tą ostatnią tkaninę, cholero. Jest jakiś boss. Król, tak, to jest król, to kurde. Fajnego króla mieliście. Zęby w ogóle się zbierały, what the fuck, po co te zęby? Żeby sobie ten... O, nic nie wydropicie, serio. Jest was tyle, jedno pieprzone. No i już zrobiłem tą misję, dobra. Okej, ogar niezły. Zbierz pajęcze nici. No, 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 no. Potomka Wiecznego Gaju. Spieprzamy stąd, tu już nie mam misji w ogóle kompletnie, nie? W końcu tą strefę kończę. A jeśli siedziałem sobie tutaj do którego? 15, ła. Ale jestem zadowolony. Jest co wspominać w tej lokacji. No nie mówię, że tu nie wrócę. To jeszcze mogę tu wrócić. Czekajcie. Tak się robi, tylko że pierdoła za mną nie lezła. To przecież... Czekajcie, w jakiejś to grze było, że jak już się miało wysoki poziom, to już ci nie atakowało, to chyba w Diablo. Nie wiem, nie pamiętam. Ty mogę sobie patrzeć, mogę, dobrze. Pełno pierdół, może to pójdę sprzedać. Tak, pójdę to sprzedać. Zdecydowanie tak. Jestem na tak. Ty. To 20% zniżki? What the fuck? Ale czy... Ja nie... Czekajcie.
A, sprzedaję, to prawym się sprzedaje. Ja się już bałem kiedyś, że po prostu nie umiem sprzedawać nawet. Jednak umiem. Pyk, pyk, tyk. Tutaj ten fajne to było, jak trafiłem to pierwsze przed tym różowkim. Nie, to było dobre, bo jo, co ja trafiłem, okazało się, że zaraz dropi co? Ten siekierka. Nadzwyczajna, muszę się nawet zapamiętać tę nazwę, nadzwyczajne przedmioty. Czekajcie, bo ja mam iść do góry. Się przyzwyczaiłem, że idę do tych trucicielek. W końcu coś nowego będzie. Co to jest? Handlarz artefaktami. W ogóle tutaj dużo jeszcze nie wiem. O, o. Wow! Wow, wow, wow. To znaczy, że różowe to jest dobrze, to jest dobrze, to jest naprawdę dobrze, dobre itemy. Jak widzieliście, tam były same różowe i one ponad 3000 tych pierdółek tutaj. To jest, nie wiem, czy to waluta premium, choć to wypada tam z misji, czy z jakichś przeciwników i także się powolutku zbiera. Nie mogę się doczekać, w ogóle nie wiem, jak znaleźć jakichś bossów. Gdzieś mnie teleportuje się do jakiegoś miejsca i jest boss i fajnie jest, bije bossa. Kompletnie nie wiem. Szkielety, no to to jest podstawa w tych RPG-ach. Musi to być. Bez tego nie istnieje żadna to typu gra. Fajny, fajny ten cios jest, ten drugi specjalny. Jak uderzę, to niby a nie zabiłem was, a to jeszcze wybucha. I dead. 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 A te flagi to chyba są te bossy. Mini bossy. Będę musiał zobaczyć na różnych chyba filmikach, jak to, albo w ogóle w Google pisać, jak wygląda w Drakesang boss. Czym jest oznaczony? Czy to jest taka pierdółka? Coś mi się zdaje, że taka, bo ten jest trochę za wielki. Ale i tak jest lewy jak jego stara. Nad nie biorę. Chodź się skuszę, skuszę się, skuszę, bo... A jak będę miał coś lepszego? Śmieszne to jest, że to te identyfikacja tym prawym w te znaki zapytania jest darmowa. Bynajmniej chyba darmowa, nie wiem, czy się nie płaci kasy czasem. Cyk, cyk, lecicie. Czy wy nie widzicie, że ze mną nie macie szans? Po prostu szczęście miałem dropu taki tem, że... Czekajcie. A sobie pobiegnijmy szybciej. To wiadomo, że to nie jest tylko do biegania. To powinno być chyba do...
Bicia jakieś tam, nie wiem, lecimy. Póki jest sprint. Sprint. Nie, nie, ja takich pojedynczych nie atakuję, to nie ma sensu. Jak się zbiorą grupy... Kąt. Bum. O! To ich w ogóle ja myślałem, że to tylko raz ich tak wybucha na nich, a to widzę, że to ich kosi do śmierci. Raz, dwa, trzy. I leżą. Czekajcie. No nie. Lecimy, lecimy. Żenujące szkielety, zostawcie mnie, naprawdę. Jak was tu nie będzie dość dużo, na przykład, nie wiem, 50, to mi nic nie zrobicie, kompletnie mi nic nie zrobicie. Nie wiem, czy mi, no na pewno mi pewnie spada 1 HP, ale taką regenerację mam, że to w mgnieniu oka. Albo nawet nie spada, bo mam w sumie pancerz, ten hełm. Hełm to jest epickie, coś epickiego. Taki przedmiot, żeby mi wypadł. Znaczy ja tak się jaram, bo ja coś czuję, że to jest ten złoty. Już ten różowy jest dobry, na pewno jest dobry, a ten złoty jest na pewno też... Albo jest ciupkę lepszy od tamtego, albo jest o stopień gorszy, to jest jakiś taki ciupkę gorszy. Czekajcie, bo ja tutaj mam zbierz pajęcze bajery. Jest! Zęby. Zęby, ale jaki kolor? Holy shit. To możliwe, że to każdemu tak w tej grze cholera robią takiej temy. Ja się tutaj jaram. Jest boss. Jest boss. Trochę, trochę mocny, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. O. No cóż. Trafię. Patrzcie. Nie, no nie wierzę. Co mi z tego, że tej siła bojowa wzrośnie? Jak mi i tak kuźwa armor. Ale w sumie będę miał teraz damage'a. Biorę to, jest kit. Większy damage będzie leciał, choć nie wiem po co mi na razie. Ale to się przyda. Dobra. Widzę, że to z nich tu dropi. Ta pierdoła. Pajęcza bl, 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 bl. Nie no, pierścień, zobaczmy hełmik. O nie. Ale co mi tam pokazujesz? Co mi tam pokazujesz, jak tu już nikogo nie ma? No właśnie. Ja się męczę, idę tam, a oni mnie trolują. Trololololo, trololo, trololo. Zostawcie mnie, zostawcie mnie. Chyba że to ze szkieletu leci. Chyba tak, bo jeden z jednego poleciało. Zobaczymy. Pyk. Nawet ich nie muszę bić, nie muszę się męczyć, nie muszę. Po prostu podchodzą, jeden strzał i to ich po prostu finish him.
Żenua. Petarda. Dobra, tutaj myślę, że coś wypadnie. Proszę, wypadnij. Pajęczyna. Pajączynko. Pajenaczynko. Oho, ho, tutaj widzę grubsza impreza. Jest ktoś strzelający, jest jakiś licz. Licz do 3. Nawet do 2. No nie byli to jacyś tacy na razie godni mnie przeciwnicy. Wypysk, wpysk, wpysk. O, kolejna dawka upiora. Cholera, leci, leci. Dobra, kontynuujemy. Jedziemy dalej. Co my mamy tu zrobić? Na czym skończyliśmy? Jak ja mam zrobić tę misję, ludzie? Zbierz pajęcze nici ilość od kasającego pajęczego potomka. Aha, aha, no spoko. Żebym wiedział jeszcze, gdzie on jest. Gdzie on jest? Mogę gdzieś tutaj nic nie przeczytać mi nic. Ale lipa, no. Pajączego potomka. Gdzie ja mam znaleźć pajączego potomka? Może to ten wielki. Zaraz zobaczymy. Nie, to jest wskrzeszony krzesiciel bohaterów tego bajera. A że ten łucznik przebudzony, to nie. To również nie on. Zdychaj. O, twardy, twardy, ale słabo i tak bije. Nic ciekawego tu mi nie wydropiło. O, o. Dobra, lecimy dalej. Lecimy szukać lokacji, w której znajdziemy tego pajączego bajera. W Wiecznym Gaju. Musimy szukać Wieczny Gaj. Jak znajdziemy Wieczny Gaj, to wtedy będzie git. Czekajcie. Łąki nie. Nie, nie. Groty. Nie. No, nie wiem, gdzie to jest. Wieczny Gaj. Wszystko cacy, cacy, tylko gdzie to jest? A jeszcze nie ogarniam, po prostu nie ogarniam.
W Wiecznym Gaju jestem, no i git. Tutaj gdzieś to trzeba zrobić. Gdzieś to tutaj trzeba zrobić. Coś tu. Jeszcze gdzieś to pisze? Lokacja? Katakumby. Nie, to nie jest Wieczny Gaj. Chyba że lada moment coś dropnie z nich. Jakieś pajęczyny. Choć wątpię. Nie, nie, dobrze, dobrze. Stała tego, ale nie pokazuje jakiejś nazwy, kuźwa, całej strefy. No, King Hill, Krypta Króla. Z krypty Króla to ja wychodzę, no i nic z tego nie mam. Czekajcie, co to jest? Nie. O, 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 o. Ale bym ominął, ale bym ominął. Ominąłbym aż tarczę, która jest świetna, ale no, z moim mieczem nie ma co się równać. Tak powiem. Jedziemy dalej. Pyk, tu, cyk, lecimy dalej. Nawet chyba nie będę zwracał na nich uwagi, choć oni mogą mieć to, czego szukam, te pajęcze bajery. Esencja. Fuck, ja używam niebieskiej, pogięło. No właśnie, właśnie, dlaczego ty tak bijesz? Bo masz esencję niebieską. Teraz chyba... A nie, w sumie i tak będę tak bił. No właśnie. Tutaj. Cholera. Stary most, wodospad. Nie wiem, nie wiem, naprawdę jest problem. Zagwózdka. Może sobie daruję tą misję? Nie. Nie poddam się. Oj, będę walczył. Walczył, aż ją zrobię. A jak ją... O, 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 czekajcie. Jest. Please, wyrzuć z siebie to, wyrzuć z siebie to. Wyrzuć to z serca. Tą pajęczynę. Jest? Nie, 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 to nie jest pajęczyna. To nie jest pajęczyna, niestety nie. Lecimy dalej. Zbierzmy grupkę, bum. Pyk, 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 pyk. Tu, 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 tu. Oj, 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 cyk. Okej, okej, tu nic nie ma chyba. Gdzie ja idę w ogóle? Gdzie ja idę? Niby to są chyba bossy, no. Mi się tak wydaje, że to... Nie, to nie są bossy. Albo, że on stamtąd aż tak przyleciał do mnie. Wydropcie, please. Że jestem w złej lokacji, nie ogarniam niestety jeszcze tego wszystkiego. Tutaj.
Jedziemy dalej. Ale w skrzyniach nie. Ale Lipton. Nie wiem, co zrobić, naprawdę. To mnie głupia mapa mi nie pokazuje kompletnie, co mi... Zbierz pajęcze nicie. Ilość 30 od kasającego pajęczego potomka. W wiecznym gaju, wiecznym gaju. Kasający po... <laughs> Nie, to wiecie co? Może ja się tam wrócę, zejdę tam jeszcze niżej, nie wiem, spróbuję jeszcze niżej i pójdę na pałę po prostu, nie wiem. Jeżeli mi nie chcą pomóc, to nie, to sobie sam znajdę to. Sam sobie spokojnie to znajdę, choć nie, myślę, że mam jedno, a nie, to jest jeden na 5, nie. Dobra. W tym odcinku to tyle. Zrobię sobie jeszcze parę misji. Zobaczymy, jakie będą, jakiej trudności, jakby na przykład zbierz pajęcią ilość nici 2, to ja dziękuję. To tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.